Poczta Microsoft Outlook jest jednym z największych systemów pocztowych na świecie. Obecnie w poczcie tej zarejestrowanych jest ponad pół miliarda kont pocztowych. Pierwszą wersją systemu Outlook była powstała jeszcze w latach 90. ubiegłego wieku poczta Hotmail. W 2013 roku została ona przemianowana na Outlook, a więc jest to taka sama nazwa jak nazwa programu pocztowego w programie biurowym Microsoft Office. Aby zalogować się do swojego konta w systemie Outlook, należy przejść pod adres Outlook.com. Następnie musimy podać login i hasło. Następnie trzeba kliknąć Zaloguj. Dla wygody możemy zachować hasło. Wyświetlany jest interfejs poczty, skrzynka odbiorcza i w skrzynce tej widzimy jeden list otrzymany od zespołu usługi Outlook. Jest to list zawierający podstawowe informacje o skrzynce odbiorczej. Jest on wyświetlany pogrubioną czcionką, ponieważ nie był jeszcze otwierany. Aby wejść do listu, wystarczy go kliknąć. Aby przejrzeć zawartość listu, należy go przewinąć. List możemy opuścić, naciskając klawisz Escape lub też klikając skrzynkę odbiorczą. Wykorzystamy klawisz Escape. Po opuszczeniu listu jest on wyświetlany czcionką normalną, co oznacza, że był już przynajmniej raz otwierany. Pokażemy jeszcze, w jaki sposób możemy utworzyć nowy list. Aby utworzyć nową wiadomość, musimy kliknąć przycisk Nowa. Na ekranie ukaże się interfejs nowej wiadomości. Ponieważ nie mamy jeszcze korespondentów, napiszemy list do samego siebie, podając swój adres pocztowy. W drugim kroku podamy temat listu, a następnie jakąś przykładową treść.
Aby wysłać list, należy kliknąć przycisk Wyślij. Trwa wysyłanie i gdy odświeżymy interfejs poczty, list pokaże się w naszej skrzynce odbiorczej. Tak w największym skrócie wygląda obsługa poczty Outlook.